Ministerstwo Klimatu i Środowiska postanowiło zlikwidować polskie górnictwo szybciej niż wymaga tego Unia Europejska. Cele klimatyczne zakładające obniżenie emisji C O dwa do dwa tysiące czterdziestego roku oraz wdrożenie systemu E T S dwa do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku nakazywały szybkie, lecz rozłożone na kilka lat odejście od spalania węgla w kotłach domowych. Obecnie trwają prace nad przyspieszeniem tej transformacji i wymuszeniem rezygnacji z węgla poprzez spowodowanie niedoborów surowca na rynku, co w rezultacie znacząco podniesie jego cenę. Zobaczmy, co przygotowało dla nas ministerstwo. W życie ma wejść nowe rozporządzenie dotyczące zmiany wymagań jakościowych dla paliw stałych. W oficjalnej informacji możemy przeczytać, że M K I S stopniowo wprowadza wyższe wymagania, aby powietrze, którym oddychają Polki i Polacy, było czyste. Oczywiście chodzi nie o powietrze, a o pieniądze, o czym przeczytamy w dalszej części. Wprowadzenie zmian w zakresie wymagań jakościowych dla paliw węglowych jest jednym z kamieni milowych K P O. W oczy szczególnie kłuje słowo stopniowe, które nie odnosi się do rzeczywistych planów. W tym samym tekście trafnie wskazano problem, którego autorzy widocznie nie dostrzegają. Do wymiany jest ponad dwa miliony kotłów. W Polsce około jeden przecinek trzy miliona budynków ogrzewanych jest kopciuchami, czyli pozaklasowymi kotłami jako jedynym źródłem ogrzewania i kolejne osiemset tysięcy budynków z kotłami trzeciej i czwartej klasy, które również wymagają wymiany. Biorąc pod uwagę, że gaz też ma być objęty systemem E T S dwa i z czasem całkowicie wycofany, najczęściej wybieranym sposobem ogrzewania będą pompy ciepła lub pelet. W tym miejscu nasuwają się pytania, czy w zimie sieci energetyczne wytrzymają takie obciążenie? Ile będzie kosztował prąd i czy będzie nas stać na ogrzewanie? W jakiej cenie będzie pelet, jeśli gwałtownie zwiększy się popyt? Przejdźmy do szczegółów, czyli projektu rozporządzenia. Już teraz węgiel orzech ma nie mieć więcej niż jeden przecinek siedem procent siarki i dwadzieścia procent wilgotności całkowitej. Od września, czyli za dwa miesiące, maksymalna zawartość popiołu wynosić ma dwanaście, a wartość opałowa minimum dwadzieścia dwa megajule na kilogram. Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zawartość siarki ma zmniejszyć się do jeden przecinek dwa procent. Ekogroszek, którego przy okazji nazwa ma zostać zmieniona na węgiel groszek, od września tego roku ma mieć maksymalnie dwanaście procent popiołu, jeden przecinek siedem procent siarki oraz dwadzieścia procent wilgotności całkowitej. W przyszłym roku zawartość siarki ma zostać obniżona do jeden przecinek dwa procent. Normy, które wymieniłem, mają obowiązywać do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Następnie zostaną jeszcze bardziej zaostrzone. Szczegóły są podane w tabelkach.
Po trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku większość węgla dostępnego obecnie na rynku nie będzie w sprzedaży. Jaki będzie efekt proponowanych zmian? Obecnie projekt jest w fazie konsultacji społecznych. Wpłynęło wiele uwag, w tym od głównych producentów węgla w Polsce. Można w nich przeczytać, jakie sortymenty węgla będą musiały być wycofane już w tym roku, a jakie po kolejnych etapach zaostrzenia wymogów. Podsumowaniem niech będzie fragment z opinii od P G G. Projekt rozporządzenia spowoduje bardzo duże i przedwczesne ograniczenie w podaży węgla opałowego z kopalni P G G, a po dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku jego całkowite wykluczenie. Krótko mówiąc, proponowane zmiany wprowadzają normy, które eliminują ze sprzedaży polski węgiel. Import też nie jest rozwiązaniem, ponieważ to węgiel z Rosji jako jedyny był łatwo dostępny, tani i najlepszy jakościowo. Obecnie jest objęty embargiem. Miejmy nadzieję, że proponowane przepisy nie wejdą w życie lub zostaną znacząco zmodyfikowane. W przeciwnym wypadku będzie drogo. Bardzo drogo.